Ja mu kurwa nie daruję. Za taką jazdę. Ja go złapię, ja go dorwę. I taki będzie film. To znowu kurwa melodia zaczyna, kurwa. Znowu odpierdala melodię, wiesz? Ballada, kurwa. Wagonowa. Lolo! De! A co jest? To samo, jak nie wiesz co jest.
Co? Gdzie ja jestem?
Tokio.
Ja jadę do Iowa.
Aha, do Iowa.
No tam, gdzie wszyscy mają fioła.
No tak, tam mają fioła?
Mają fioła. Ja tak na poważnie, no to która to godzina jest? To ile my to już jedziemy?
No ile spałeś, nie wiesz?
No nie wiem, no jak człowiek zaśnie, to nie wie.
Woda na pedał, czujesz kurwa tu? Jak wodę pobrać, ty, czujesz? Ani do przodu, ani do tyłu, patrz kurwa. Dziurawa podłoga, patrz kurwa. Dziura w podłodze, czujesz? Patrz kurwa, jakie jaja. Jaki syf, zobacz tu, tu zobacz. Nie wiem, czy w ogóle światło jest. Ja pierdolę, to jest masakra, kurwa, nie jazda, ja cię pierdolę.
No to jest Polska i polska kolej.
Kurwa, PKP, Polska kraść pozwala.
No właśnie. Jedziemy jak śledzi.
Dokładnie.
Nie ma miejsca, widzę.
Cała Polska.
Nie ma miejsca, ścisk jak chuj. Szprotki na eksport do Japan.
Ma pani rację, zgadzam się z panią.
Zobacz, co się dzieje, nawet nie masz jak kręcić. Zobacz, jaka ciasnota, kurwa. Jest.
Pieniądze się płaci, a w jakich warunkach się jeździ?
Jak w kolei na Syberię, kurwa, to samo. Tam też taki ścisk.
Pierwsza klasa.
Nie się pani nie pcha, halo. Ja nie mam powietrza. Jest, masakra, jaka jazda, kurwa. Jest.
Jakieś nieuprzejme.
No weź się nie pchaj chyba, nie? Ty co tak napierasz? O tył, o tylca.
No ludzi dużo jest, no.
No to nie napieraj, weź trochę zbastuj, nie?
Dobrze,
No, leżysz jak na stolnicy. Jakbym miała cię zaraz zrobić.
to warunki jakie są, to widzisz.
No, jechałem w tamtą stronę, pociąg się popsuł, musieliśmy się przesiadać. Żeśmy się przesiedli na drugi pociąg, bo coś tam nawaliło i pociąg dalej nie jechał. I taka była jazda. No i tam żeśmy musieli się przesiadać.
Następny.
Następny, tak.
A pasażerowie byli wściekli?
Jeszcze jak wszystko było tak zdenerwowane, wściekło, bo każdy się śpieszy, żeby dojechać do celu i trzeba było się przesiąść. Pchnij do przodu. Dobra, No i kurwa przesadzili nas, proszę ciebie, musieliśmy wysiąść, proszę ciebie, z pociągu, bo się pociąg popsuł i na drugi się musimy przesiąść i takie kurwa jest nasze polskie PKP, kurwa.
Panie, to
Ja się chyba wezmę za prezesa PKP i taka będzie opcja, bo innej rady. No co się stało? Jechaliśmy, zepsuł się, kazali wysiąść, przesiąść się na drugi pociąg.
trzeba
No, trzeba wziąć prezesa za jaja PKP.
złapać i nie wiem, co mu zrobić. I nakopać. Trzeba kogoś chyba znaleźć.
To teraz poznamy opinię Polaków.
Właśnie chcę powiedzieć, że w 1963 roku z mężem sprowadziliśmy się do Wrocławia i wtedy się jeździło w takich przepełnionych pociągach, gdzie się na jednej nodze stało w ubikacji.
Co to za kolej, co to za kraj, co to... Ja nie rozumiem tego. Ktoś musi odpowiedzieć za to.
I jeśli chodzi o wygody, to do dzisiaj się nie zmieniło. Stoję w tej chwili w polu i nie wiem kiedy i gdzie i którym pociągiem będę mogła dojechać,
To jest jak bydło wożone w przedziałach, a nie jak ludzie.
Nie ma miejsca.
Na XXI wiek to nie jest.
Chciałem ostrzec odpowiedzialne osoby za tą sytuację, która jest teraz na kolei,
Dojechać, bo jechałam do Białegostoku, a znalazłam się w Opolu.
Szkoda gadać, tylko to. Dziękuję.
że jeżeli się nie wezmą za to, to ludzie wezmą sprawy w swoje ręce.
Trzeba się brać za prezesa PKP, tak jest?
Tak jest!
Oczywiście, ile będziemy się...
Trzeba się do dupy dabrać komuś.
Ile będziemy... Tyle godzin.
Wysadzili nas z
Bierze na dupę
No.
pociągu, no i cześć, i
pieniądze.
I prezesa za jaja brać.
stoimy. No co to za kraj?
A jaka informacja? A jaka informacja PKP? Każdy ale było i każdy gdzie indziej jechał.
Panie, przecież to jest być ludzie, no. Ktoś musi odpowiedzieć za to.
Prezesa za jaja powiedziała.
Na taki piździe nas
Pieniądze płacimy za bilet,
Tak.
wysadzili.
płacimy.
I wysiedliśmy i nie wiemy, kiedy i gdzie zajedziemy, tak.
A nas wysadzili, no co to jest?
Idziemy za krzaka, bierzecie go pod ręce i łapiemy go. Git? Panowie, bierzecie go.
Panowie, ja nie wiem, o co chodzi, no dajcie spokój, no
Dawaj.
Pan pójdzie z nami.
Bierzemy go.
Z nami pan idzie.
Dawaj, chodź.
ja nie wiem, o co chodzi.